Witam serdecznie wszystkie skorpiony, skorpiony słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie skorpiony? Do dwudziestego szóstego Mars, planeta energii, działania, siły życiowej, będzie w Pannie, czyli w korzystnym sekstylu do Waszego znaku. Również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie w sekstylu do Waszego znaku w Pannie i dwudziestego trzeciego dołączy do tego Słońce. Czyli tutaj macie nowe szanse, nowe możliwości, hmm, powiedziałabym, być może ktoś Was komuś poleci, proteguje, współpraca z nowymi ludźmi, z nowymi grupami ludzi, którzy mają podobne myślenie do Was. Również świetny czas na realizację marzeń, spełnianie życzeń serca. Pamiętajcie, że Saturn, planeta naszych ambicji, nasz nauczyciel, jest w trygonie do waszego znaku, czyli w korzystnym aspekcie, jak i również Neptun. Pomagają spełnić wam marzenia, wykorzystać wasze talenty. To jest czas, kiedy poczujecie się docenieni, pozytywne sytuacje, wykorzystanie swoich potencjałów, swoich możliwości. Ale zacznijmy od początku. Troszkę też będzie Wam lżej, bo już węzeł, węzły karmiczne wyszły południowy z Waszego znaku, a północny z byka, więc tutaj troszeczkę poczujecie się lżejsi, tak? Pierwszego <clears throat> sierpnia odbywa się pełnia księżyca w Wodniku. Pełnia jest w trudnych aspektach do Waszego znaku. Podczas pełni księżyc zawsze ustawia się naprzeciw Słońca, czyli księżyc w Wodniku, Słońce w Lwie. Obie planety będą w trudnym aspekcie do Waszego znaku. Chodzi o Wasz dom, Waszą rodzinę, Waszą karierę, Wasze powołanie, tego jak pokazujecie się światu. Tutaj być może postanowicie coś zakończyć, coś, co już Was ogranicza, co, nie powo- co powoduje, że nie czujecie się spełnieni. Być może postanowicie zrezygnować z pracy lub, nie wiem, wyprowadzić się, zakończyć jakąś relację. Podczas pełni Mars, planeta energii, działania, siły życiowej, ustawia się w trygonie do Jowisza. Mars jest pozy- po-, w pozytywnym aspekcie do waszego znaku. Jowisz reprezentuje relacje partnerskie, jak i współpracę z ludźmi, więc tutaj być może postanowicie coś zakończyć, ale macie nowe szanse, nowe możliwości na nową relację, na nową współpracę, na coś nowego, tak? Więc tutaj Tego typu pełnia, tak? Ale pełnia bardzo mocno emocjonalna, wy poczujecie, tak? Tutaj chodzi o waszą wolność, o waszą niezależność, o to, czy się spełniacie. Jeżeli tak nie jest, być może postanowicie coś zakończyć. Zaraz po pełni, drugiego sierpnia, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, ustawia się naprzeciw Saturna. Czyli to są ograniczenia, ograniczenia w komunikacji, yy, takie wiecie, że być może chcielibyście z kimś porozmawiać, ale tutaj ktoś nie będzie chciał rozmawiać. Saturn jest w pozytywnym aspekcie do waszego znaku, więc tutaj być może zakończenie jakiejś znajomości, jakiejś przyjaźni, zrezygnowanie z jakiegoś marzenia, tak? Yy, poczujecie też jakieś ograniczenia, że na przykład yy, Merkury, który jest w Pannie, jest w bardzo dobrej pozycji, ale i Mars jest w Pannie, ale to jest real, to jest życie codzienne, tak? Czyli jakby też zobaczycie, że tutaj trzeba będzie popracować, tak? Że to nie jest tak, że, ym, że wszystko też ma swoje konsekwencje, tak bym powiedziała. Siódmego również taki sobie dzień, ponieważ Słońce, które jest w Lwie, chce błyszczeć, chce poczuć się ważne, chce, żeby, chce być zauważone, dostrzeżone, będzie w trudnym aspekcie do Jowisza. To jest kolejny aspekt. Słońce, gdy jest w Lwie, jest w trudnym aspekcie do waszego znaku, reprezentuje waszą karierę, wasze powołanie, tak? I w kwadracie do Jowisza pokazuje, że wy się nie spełniacie, że wy nie czujecie się dobrze, być może w relacji, w której jesteście, być może we współpracy. Tutaj ym, mocno te planety Wenus też jest w retrogradacji i ym, dziewiątego będzie miała kwadraturę do Urana, czyli Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności. Yy, najpierw siódmego Słońce w kwadraturze do Jowisza, a dziewiątego Wenus w kwadraturze do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności. Obie te planety u Was reprezentują relacje partnerskie, jak i współpracę z innymi. Czyli jeżeli ja się nie spełniam, nie czuję się dobrze w tej relacji, w której jestem, nie czuję się atrakcyjna, zauważona, nie spełniam się, być może to zakończę, tak? Tu są rozstania, tu są zakończenia współpracy, dużo emocji, bardzo nerwowo, słuchajcie. Także Wenus jest w retrogradacji, więc te sytuacje już były. Mogło tak być, że wy sobie uświadamialiście pewne sytuacje i to do was wróci, tak? Czyli ym, dziesiąty jest takim łagodniejszym dniem.
Dobrym na rozmowę, ponieważ Merkury, yy, czyli ta planeta, która odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, krótkie podróże, interesy, będzie w trygonie do Jowisza, yy, planety szczęścia, ekspansji, yy, wyjścia do świata, poszerzania yy, naszych horyzontów. Czyli tutaj dopiero dziesiątego można odbyć jakąś taką rozmowę, która będzie konstruktywna, tak? To jest dobry dzień na spotkania biznesowe, na rozmowę, na jakieś realizację planów, na nowe jakieś współpracę. Więc dziesiąty jest dobrym dniem. trzynastego Słońce łączy się z Wenus, czyli nasza siła życiowa, łączy się z Wenus, planetą miłości, pieniędzy w Lwie. I obie te planety są w trudnym aspekcie do waszego znaku, więc znowu możecie poczuć, że to, co robicie, nie, nie powoduje, że czujecie się spełnieni, nie powoduje, że praca, którą się zajmuję, nie jest dla mnie. Ja nie czuję się ważna, ja nie czuję się atrakcyjna, nie czuję się doceniana. To jest kwadrat, tak? Czyli nieprzyjemne jakieś emocje. Może być frustracja, złość, niezadowolenie. I w tej energii też odbywa się szesnastego nów Księżyca w Lwie. Nów, jak wiecie, jest dobry na początek. Tak? Nów ma bardzo trudne aspekty, wręcz powiedziałabym takie ekstremalne, ponieważ Słońce i Księżyc, które będą oba w Lwie, ponieważ podczas nowiu Słońce i Księżyc spotykają się w tym samym punkcie na niebie i spotkają się w Lwie i będą w trudnym aspekcie do waszego znaku. Podczas pełni, nie dość, że te planety spotykają się w Lwie, to jeszcze są w trudnym aspekcie kwadratury do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, zakończeń, nagle nieoczekiwanie. I tutaj myślę, że ten nów otwiera wam drogę do czegoś nowego, ponieważ podczas nowiu Mars, planeta energii działania, jest w trygonie do Urana, planety rewolucji, nowości, czyli coś trzeba zakończyć, aby móc otworzyć się na coś nowego. Czyli wiecie, nagłe, nieoczekiwane zmiany. To może być też tak, że na przykład nagle nieoczekiwanie ktoś z wami zakończy współpracę albo relację. Ale jakby to pokazuje, że to będzie dla was dobre, ponieważ otwiera wam drogę. Tutaj spokojnie sobie, Mars w Pannie jest spokojny, planuje, działa, realizuje po kolei. Merkury ma pomysły, też planuje. Więc jakby to jest w trygonie do Urana, czyli nowe pomysły, nowe możliwości. Więc Uran jest dość wybuchowy i trudny. Yy, nów, przepraszam. Uran też, ale nów jest wybuchowy i no, taki dość trudny. Radykalne decyzje mogą jakieś być. Jest w ogóle silna energia.
Później dwudziesty drugi, też trudny dzień, uwaga, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności w tym dniu ustawia się w kwadraturze do Jowisza, planety szczęścia, rozwoju, ekspansji. Wiecie, Wenus w Lwie. Chce mieć wszystko z najlepszej półki. Wszystko, y, chce się czuć atrakcyjna, piękna, więc też jest rozrzutna, dużo wydaje. W kwadraturze do Jowisza, czyli możecie kogoś poznać, możecie ktoś was y, namówi na jakąś inwestycję, tutaj szybki zarobek, tak ktoś będzie obiecywał. Uwaga, podczas tego dnia Mars jest naprzeciw Neptuna. Mars, planeta energii, działania, tak? Naprzeciw Neptuna, czyli zaciemnienie. Tutaj nie widzicie wszystkiego, nie wiecie, tutaj jest optymizm, tak? Ojej, szybko zarobię, szybko kogoś poznaję, ktoś mi proponuje współpracę. Złapałam Pana Boga za nogi. Nie, dwudziestego drugiego nie wiecie wszystkiego, nie widzicie wszystkiego. Nie do końca wszystko może być tak, jak byście chcieli, tak? Chociaż mówię, Neptun też jest w trygonie do waszego znaku, ale dwudziestego drugiego uważajcie na inwestycje, na współpracę, na randki. Nie jest to dobry dzień, tak? dwudziestego trzeciego Słońce wchodzi do Panny i to jest dla was dobra informacja, ponieważ ustawi się w sekstylu do waszego znaku, dając nowe szanse, nowe możliwości. Dołącza do Marsa, który już tam jest, do Merkurego i trzy planety są w Pannie, czyli dobry kontakt z przyjaciółmi, czas na realizację marzeń, dużo być może planowania wspólnie z innymi. W tym dniu, uwaga, dwudziestego trzeciego, gdy Słońce wchodzi do Panny, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, która również jest w Pannie, wchodzi w retrogradację, czyli do piętnastego września nie jest dobry czas, żeby zaczynać coś, żeby podpisywać jakieś umowy, kupować sprzęty elektroniczne, tak, czy elektrotechniczne, ponieważ często mają jakieś ukryte wady. Jeżeli podpisujecie umowy, czytajcie wszystko, co jest małymi literkami. Tutaj łatwo jest nas oszukać, tak? Ten nasz umysł nie jest taki ścisły, choć tak jak mówię, dla was Merkury mimo wszystko jest w korzystnym aspekcie, więc wy dostajecie czas, żeby zaplanować coś, coś poprawić, wrócić być może do starych pomysłów, tak? Tutaj realizacja marzeń. Wykorzystajcie ten czas tego Merkurego w retrogradacji na uporządkowanie pewnych spraw, na korektę, na planowanie, na rozmowy jeszcze z przyjaciółmi, tak? Przygotowanie jakiegoś planu. Mm.
dwudziestego piątego dobry dzień, ponieważ Mars, planeta siły życiowej, działania, który jest w Pannie, czyli planuje, krok po kroku, realizuje, jest perfekcyjny, dokładny, ustawia się w trygonie do Plutona, planety transformacji, przemiany. Pluton, gdy wrócił do Koziorożca, jeszcze jest w sekstylu do waszego znaku, czyli w korzystnym aspekcie, dającym szansę na poznanie nowych ludzi, dobrą komunikację, przemianę, zmianę otoczenia, być może przeprowadzkę. I tutaj y, Mars jest w trygonie do Plutona, czyli wielka siła zmiany, wielka siła y, do realizacji marzeń, być może jakieś kursy, szkolenia, bardzo dobra komunikacja z ludźmi. Tutaj świetny czas, możecie tak naprawdę każdy plan zrealizować, o którym marzyliście. No, Merkury co prawda jest w retro, czyli tak wiecie, Wenus też jest w retrogradacji, pamiętajcie, jeszcze w kwadraturze do waszego znaku, więc jeszcze tak do końca nie zakończą się te problemy takie, wiecie, że wy jeszcze nie do końca będziecie czuli to spełnienie, ale już pracujecie nad tym, żeby ze swojego życia wykluczyć to, co wam nie pasuje i przeszkadza w rozwoju, tak? dwudziestego dziewiątego, aha, jeszcze dwudziestego siódmego Słońce, nasza siła życiowa, to jest w Pannie, w korzystnym aspekcie do waszego znaku, ustawia się naprzeciw Saturna. To jest taki dzień, kiedy czujemy się zmęczeni, trochę możemy poczuć się zniechęceni, nie chce nam się pracować, trochę czujemy ograniczeń, tak? Zdrowotnie może być słabiej. Tak jak mówię, Mars jest w korzystnym aspekcie do waszego znaku, Saturn również, więc nie będzie to dla was jakieś takie bardzo trudne, ale to jest dzień, kiedy być może warto sobie odpocząć, odpuścić, tak dać jeden dzień luzu. dwudziestego dziewiątego Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, młodości, nowości, współpracy za granicą, nowoczesnych technologii, wchodzi w retrogradację i będzie w niej aż do dwudziestego szóstego stycznia dwudziestego czwartego. Uran, jak wiecie, jest naprzeciw waszego znaku i reprezentuje relacje partnerskie, jak i współpracę z ludźmi. Uran wchodzi w retrogradację, więc mogą powrócić dawne znajomości, jakieś dawne relacje, dawne współprace. Tutaj być może dostajecie czas, tak, na to, żeby się zastanowić, co ja chcę jeszcze zmienić, co chcę zmienić we swojej współpracy, jak ją unowocześnić, być może yy, zmienić jakoś, nie podchodzić tak tradycyjnie, może ja potrzebuję czegoś innego, więc wiecie, tutaj dostajecie czas i te relacje partnerskie i współpraca jeszcze tutaj dużo się będzie działo.
Yy, miesiąc kończymy pełnią księżyca w rybach. Pełnia jest w korzystnych aspektach do waszego znaku. Księżyc będzie w rybach naprzeciw Słońca, które jest w Pannie. Księżyc jest w trygonie, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, a Słońce w sekstylu. Mimo wszystko pełnia jest dość trudna, ponieważ Księżyc przechodzi przez Saturna, co daje takie ograniczenia emocjonalne, jakiś smutek. Być może tutaj zdacie sobie sprawę, że jednak coś, do czego dążycie, być może nie jest dla was, może będziecie chcieli z czegoś zrezygnować, może zobaczycie jakieś swoje ograniczenia, tak? Jesteśmy w Pannie, więc ograniczenia zdrowotne, fizyczne, takie w codziennym życiu, tak? Że być może y, trzeba z czegoś zrezygnować, być może jakieś marzenie, do którego dążymy, trzeba troszeczkę zmodyfikować, tak? Mamy Merkurego w Pannie, więc jakby możemy dokonać jakichś zmian. Y, To jest taka pełnia trochę pożegnania jakby, tak? Bo to jest, są ryby, to jest ostatni znak. Więc jakby być może żegnacie, tak jak mówię, jakiś, jakiś wasz cel, jakieś marzenie, postanowicie coś zmienić. Także drogie skorpiony, miesiąc wybuchowy. Miesiąc, który może wam uświadomić wiele, jeżeli chodzi o was, o to, jak się czujecie, czy się spełniacie. Być może no, planety zachęcają was do zmiany, do postawienia na siebie, do zaplanowania czegoś nowego. Ja chciałabym jeszcze powiedzieć, że z warsztatami astrologicznymi myślę, że ruszę po piętnastego września, jak Merkury wyjdzie z retrogradacji. Już po tych filmach miesięcznych nagram film o tych warsztatach i wam opowiem, jak ja to widzę. Zachęcam oczywiście również do konsultacji astrologicznych. U was bardzo dużo się jeszcze będzie działo. Ten Uran naprzeciw waszego znaku już u wielu skorpionów wprowadził zmiany, ale u wielu jeszcze wprowadzi. To są nagłe, nieoczekiwane zmiany. Tutaj jest prognoza ogólna dla wszystkich znaków. Na podstawie waszego kosmogramu urodzeniowego, znając waszą datę, miejsce i godzinę urodzenia, mogę powiedzieć, w jakich dziedzinach życia możecie się spodziewać tych zmian. Jak wykorzystać te trygony na przykład Saturna, w jakich dziedzinach życia tutaj może zostać docenione wasze doświadczenie, wasz potencjał, na co uważać. Także astrologia odpowiada na wiele pytań, również pomaga poznać siebie, tak? Wasze talenty, wasze potencjały, jakie są najlepsze sposoby zarabiania pieniędzy przez was, w jaki sposób możecie się spełnić zawodowo. Więc zachęcam do konsultacji. Życzę Wam cudownego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.